Gunna, fukumean. Recytacja po polsku. Intro. Och, Dunki Rock. Chórki. Kurwa, masz na myśli? Młodygana Wuna wróciła, nazywając mnie wybrykiem? Patrz, jak skacze prosto z krawężnika. Bentley Supr, lata jak ptak. Zakręć na pierwszym i trzecim. Solid nie dotrzymuje słowa. Nie mogę być równy sobie. Nie wiem, co słyszałeś. Podkręt zagranicznego skręcam. Zachowaj mi kij, jeśli będę czyścić. Bridge. Ha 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 ha. Wers. Kurwa, masz na myśli? Młody Gunna Wuna. Działają mi na nerwy. Zaraz zalewam syropu. Pieprzę tą sukę jak zboczeniec. Uderzam od tyłu. Złapię trwałą. Lód, góra, uch, srasz? Na wszystkie moje łajdaki. Nie mogę wziąć tego kutasa. Poczekaj na swoją kolej. Na moim własnym pasie nie możemy się połączyć. Ssać bez rąk można się nauczyć. Zobaczymy, ile możesz zarobić. Patrz, jak robi się wielki akrobak i nie pal szarem. Jestem w tej suce z P, Liti, QP, QP, Ski. Wszystkie moje suki są ładne. Pokazują cycki aż po sam sufit. Pozwoliłem jej przebić się przez milion. Naprawdę się z nią bujam. Pieprzymy się o miliard. Zejdę na dno, a potem rozwalę miasto. Ojczyznę złoczyńców. Ekstaza, cudowne uczucie. Wypalam funta, kiedy odpoczywam. Trapin. Zrobiłem ze mnie zabójcę. Spójrz. Mam wszystkich życzeń. Mam nadzieję, że zagrasz na swojej pozycji. Nie chcę, żeby nikt mnie nie słuchał. Widzę dziwkę z precyzją. Wzbogać się. Moja jedyna decyzja. Chórki. Kurwa, masz na myśli? Młodygana Wuna wróciła, nazywając mnie wybrykiem? Patrz, jak skacze prosto z krawężnika. Bentley Supr, lata jak ptak. Zakręć na pierwszym i trzecim. Solid nie dotrzymuje słowa. Nie mogę być równy sobie. Nie wiem, co słyszałeś. Podkręt zagranicznego skręcam. Zachowaj mi kij, jeśli będę czyścić. Outro. Kurwa, masz na myśli? Kurwa, masz na myśli? Tak. Tak.